Wreszcie pokażemy temu nieludzkiemu motłochowi, gdzie jego miejsce.
Pogrom. Muszę znaleźć Triss. Powinna być w karczmie.
Za dobre dla was byliśmy, nie ludzie! Tuczyliście się na naszej krwawicy!
A, sępy się zlatują.
Mordujecie niewinnych!
Niewinnych, a...
Geralt! A teraz, dobrzy ludzie, wracajcie do domów! Inaczej pokosztujecie wiedźmińskiego miecza! To jak będzie, karczmarzu?
Syna mi zabili, syna! Elfy przeklęte! Chcę ich krwi!
Te elfy nie zabiły twojego syna i nic im nie zrobisz.
Jak się tak e, zastanowić, tak. Nic tu po was, idźcie do domu, ludzie.
Dzięki ci, Gwynbleidd. Gdyby nie ty, bylibyśmy już martwi.
Uchodźmy stąd jak najprędzej.
Uważajcie na siebie. Kto rozpętał tę jatkę?
Dowodów nie mam, ale stawiam na Loredo. Rządzący zawsze będą szukać usprawiedliwienia dla swoich błędów i porażek. A lud zawsze pragnie igrzysk. Krwawych czy radosnych, obojętne. To miasto już nigdy nie będzie takie samo. Nastał tu czas pogardy.
Jak doszło do pogromu?
Mówią, że to zemsta za śmierć żołdaków, którzy poszli z Roche'em. Ale to były zwykłe zbóje opłacane przez Loredo. Nikt po nich nie płacze. I tak wybuchły spontaniczne zamieszki. Loredo niby stoi z boku i umywa ręce, a jego zbiry podjudzają. Widziałem kilku żołdaków w cywilu na czele tłumu. Nic mu nie udowodnisz.
Nawet nie zamierzam. Dlaczego strażnicy nie reagują?
Bo wiewiórki wytłukły ich druhów, a Loredo nie wydał żadnych rozkazów.
Musimy odnaleźć Triss. Wiesz, gdzie jest?
Miała iść do Sheali, a ta wynajęła w gospodzie izbę. Mówiłem jej o megaskopie, nad którym pracował Zoltan.
Chodźmy.
Szczęśliwie zdobyłem klucz do gniazdka Sheali. Nie pytaj jak. Tajemnica zawodowa. Chodźmy.
Pozdrawiam.
Ratunku! Pogrom.
Gdzie ona przepadła?
Śmierć nie ludziom! Co to za dziwadło? To ten czarownik.
Zostawcie ich. Nic złego wam nie zrobili.
W rzeczy samej. Przecie to nasze sąsiady. Chyba trzeba się rozejść.
Dzięki ci, panie. Czułem już chłód ostrza między żebrami. My im przecie nic nie zrobili.
Gdzie ona przepadła?
Krew. Mam złe przeczucia.
Nie wygląda to dobrze.
Sprawdźmy ślady. Może się czegoś dowiemy. To przyboczny Sheali. Ma skręcony kark. To nie jego krew.
Triss weszła, skręciła kark strażnikowi, potem się zraniła. Nie no, bez sensu.
Niezły burdel. Nie patyczkowali się.
Nie rozumiem. Ktoś tu jeszcze był.
Jaskier, patrz.
Co to?
To świetlik. Ktoś mógł podglądać.
Po drugiej stronie jest Zamtus. Może burdelmama widziała, co się tu stało.
Chodźmy.
E, życie.
Zamknięte. Przyjdźcie później. Zabili mi dziewczynę.
To Derae. Geralt, to była jej izba.
Co się stało?
Zamordowali ją. Wczoraj ją kochali, pili z nią wino, mówili jaka śliczna. Dziś przyszli w pięciu. Wszyscy pijani krwią z plugawymi okrzykami na gębach.
Miała klienta?
Nie, była ze mną. Co się tak gapicie? Chciałam ją uspokoić, pocieszyć.
Miałem nadzieję, że powiesz mi, co się stało w izbie obok. Zauważyłem otwór do podglądania. Ale skoro byłyście zajęte...
Byłyśmy, dopóki nie usłyszałyśmy rozmowy za ścianą. Sheila zawsze rzucała zaklęcia, przez które nic nie było słychać i widać. Ale tym razem nic nam nie przeszkadzało. I zaczęłyśmy podglądać. Ja patrzyłam pierwsza. I to była ta ruda czarodziejka i Cedrick, nasz zapity eks-wiewiórka. Ruda podeszła do magicznego lustra i powiedziała: zobaczmy, z kim ostatnio rozmawiała królowa lodu.
To Sheili.
Nawet ja się zorientowałam. Zamachała rękami, wykrzyknęła zaklęcie i w pokoju pojawił się mężczyzna. Wyglądał tak, że Derae aż pisnęła ze strachu. Kiedy udało mi się odepchnąć Derae, w pokoju była już inna postać. Tym razem kobieta. Triss zwracała się do niej Filippo.
Witaj, Filippo.
Triss, ładnie wyglądasz. Dlaczego posługujesz się megaskopem Sheili? Nie wierzę, że się zgodziła. Równie dobrze mogłabyś prosić ją o pożyczenie szczoteczki do zębów.
Sheila o niczym nie wie. Słyszałam, że wyjechałaś z Redanii.
Zamierzam zapobiec rozpadowi Aedirn. Mamy tam ludowe powstanie, prawdziwą rewoltę. Spodobałoby ci się.
Nie sądzę.
Zaczęło się jeszcze przed śmiercią Demawenda. Powstańcom przewodzi dziewczyna, jest śliczna i na dodatek niegłupia. Dokonała niemożliwego. Ludzie i nieludzie, szlachta, mieszczanie i chłopi maszerują ramię w ramię ku słońcu świata nowego. Spuścili srogie manto rojalistom i teraz są jedyną siłą zbrojną w Aedirn.
Co się stało z synem Demawenda, księciem Stennisem?
Nic. Dołączył do powstańców i robi dobrą minę do złej gry. Udaje, że podobają mu się idee sprawiedliwości i równości.
Co zamierzasz zrobić?
Nie mogę pozwolić Henseltowi z Kaedwen zająć Doliny Pontaru. Nasz król wojownik za bardzo urósłby w siłę, trzeba go powstrzymać. To na początek. Potem zadbam, by na tronie Aedirn zasiadła właściwa osoba.
Myślisz, że ta dziewczyna...
Saskia Smokobójczyni. Krąży legenda, że zabiła smoka.
Myślisz, że oprze się potędze Henselta?
Nie będzie jej łatwo, ale dziewczyna już dokonywała cudów.
Czyli wojna jest nieunikniona.
Henseltowi nie da się przemówić do rozumu.
Po co Sheila przyjechała do Flotsam?
To delikatna sprawa. Potrzebujemy kogoś na dworze Henselta, który, jak wiesz, nienawidzi czarodziejek.
Wiem.
Jedyny syn Henselta zginął w wypadku na polowaniu trzy lata temu. Królowi nie udało się spłodzić kolejnego potomka, a próbował usilnie. Sheila twierdzi, że będzie w stanie uzdrowić obumarłe narządy króla, ale potrzebuje bardzo rzadkich składników.
Które zamierza wyekstrahować z Keirana.
Właśnie. Tym sposobem po prawicy króla znów zasiądzie czarodziejka.
To wszystko. Nic więcej nie wiem.
Jaskier, wiesz o kim mowa? Kim jest Filippa?
Filippa Eilhart, czarodziejka, doradczyni króla Radowida Redańskiego. Osiągnęła arcymistrzostwo w najbardziej cuchnącej kuchni świata – polityce. Jest tak krystalicznie amoralna, tak całkowicie wyzbyta skrupułów, że aż zjawiskowa. Ostatnio krążyły plotki, że popadła w niełaskę na dworze Redanii. Jeśli to prawda, to na pewno sama pociągała za sznurki i chciała opuścić stolicę.
Co się stało z Triss? Gdzie ona jest?
Nie wiem. Słyszałam tylko rozmowę, o której już powiedziałam. A potem przyszli mordercy. Skopali mnie i zadźgali Derae. Ale słyszałam odgłosy walki w pomieszczeniu obok. Czarodziejka krzyczała. Gdy zabójcy poszli szukać kolejnych ofiar, wyjrzałam na zewnątrz. Zdawało mi się, że, że widzę Cedrika. Przekradał się uliczkami w stronę lasu. Zataczał się.
Dziękuję, Garweno.
Poczekaj, przekaż Iorwethowi ten list.
List?
To nazwiska morderców Derae. Iorweth zrozumie.
Szpiegujesz dla Iorwetha?
Pomagam mu od czasu do czasu. Po prostu mu to przekaż.
Zobaczę, co da się zrobić. Nic nie obiecuję. Jaskier, zaczekaj na mnie. Ja poszukam Cedrika. Krew Cedrika. Wskaże mi drogę.
Kolejna ofiara. Muszę szukać dalej.
No, pokazali im, gdzie raki zimują.
Ale mogliby już kapkę przyhamować.
Ym, myślisz?
Nie, Loredo nie dopuści, żeby wzięli się za porządnych ludzi.
Serdeńko.
To nie Cedrick. No, Cedrick, gdzie jesteś?
Mocno krwawi. Nie mam wiele czasu. Zwolnił. Nie może być daleko. Scoia'tael nie próżnują. Ten chłop nie pomoże mi znaleźć Cedrika.
Człowiek. Muszę wrócić na ścieżkę.
Kedmil, Gwynblade. Wiesz, nie czuję już bólu. Zawsze chciałem umrzeć wśród drzew.
Co się tam stało?
Triss poprosiła mnie o pomoc. Zabiłem Duan, który pilnował drzwi i włamaliśmy się. Znów zabiłem Duan.
Wiem. Gdzie jest Triss? Co się stało?
Przyszedł Wiedźmin. Rzucił się na nas. Próbowałem bronić Triss, ale był szybki. Za szybki dla mnie. Uderzył Triss, zanim zdążyła rzucić zaklęcie. Wiedział, jak walczyć z czarodziejką. Potem kazał jej uruchomić megaskop. Powiedział, że musi się dostać do Aedirn, w pobliżu krasnoludzkiej osady Vergen. Triss stwierdziła, że to szaleństwo, że nie ma koordynatów. Wtedy spojrzał na nią dziwnie i zagroził. Lepiej się postaraj, bo idziesz pierwsza, a ja będę tuż za tobą. Potem straciłem przytomność. Gdy się obudziłem, nie było ich. Wiedziałem, że umieram. Las mnie wzywał.
Dlaczego, Cedrick? Dlaczego się w to wplątałeś?
A dlaczego ty się w to wplątałeś? Czasem po prostu tak trzeba. Mówiłem ci, że miewam wizję? Dlatego piję. To pomaga. Wódki mgła otula mnie szczelnie i nic nie widzę. Nic nie czuję.
Spokojnie.
Ale teraz... Teraz widzę dokładnie. Musisz odzyskać utraconą pamięć. Tylko w ten sposób zrozumiesz, kto i dlaczego zabija Duan w koronach.
Jak mam odzyskać pamięć?
W Aedirn, w miejscu skażonym czarną magią, gdzie duchy umarłych stoczą wielką bitwę. Ocal ich dusze, a wrócą twoje wspomnienia. Co się dzieje? Las. Czuję obecność.
Przyszli się pożegnać.
Mój las. Wafail, Gwynblade. Żegnajcie.
Geralt, gdzieś ty się podziewał?
Królobójca. Prawie go miałem.
Uciekł?
Teleportował się do Aedirn.
Jak to teleportował się?
Zmusił Triss, by rzuciła czar.
Kurwa.
No właśnie. Roche kazał cię znaleźć. Będziemy wypływać, dowiedział się czegoś.
Żeby było śmieszniej, Scoia'tael też szykują coś dużego.
Co planują Scoia'tael?
Chcą odbić barkę. Potrzebują twojej pomocy.
Kiedy przystałeś do Scoia'tael?
Nie o to chodzi. Zabierają ich do Drakenborgu. To specjalne więzienie dla nieludzi. Chędożony pomnik ludzkiej nienawiści.
Co planuje Roche?
Wymyślał na Loredo, więc pewnie chodzi o komendanta. To coś ważnego.
Pogadam z nimi. Może Roche albo Scoia'tael wreszcie na coś się przydadzą.